Wiosna śpiewała swój hymn triumfu milionami głosów i szła przez ziemię barwna, radosna, dobroczynna i święta. O, święta! Śpiewał chaos splątanych głosów polnych. Święta! Dzwoniły strumienie kryniczne, śpiewały niezabudki niebieskimi oczami zapatrzone w toń migotliwą. Święta! Śpiewały żyta już w kłosach i szły całymi polami, jakby ku słońcu, i kłaniały się rytmicznie, jakby w dziękczynnej modlitwie. Święta! Śpiewały kwiaty łąk, wiśniowe gaje, skowronkowe głosy, szumy borów, zapachy ziemi, brzęki pszczół. Święta, święta, święta! Dyszał cicho wietrzyk poranny i jak gospodarz tych pól nieobjętych przebiegał je wzdłuż i wszerz i gasił rosy, podnosił źdźbła ociężałe, rozdmuchiwał grzywy zbóż, otrząsał kwiaty, targał miękkimi, kochającymi ruchami maćkowe grusze po miedzach, gonił się z potokami, zwiewał z kwiatów motyle, to tarzał się po drogach, wysuszał kałuże, to biegł w pola do uznojonych pracą ludzi, osuszał im czoła i świstał im w uszy. Święta, święta! A potem przyszło południe, pajające, potężne żarem i obezwładniło życie na chwilę. A potem słońce opadło zwolna, ogromne, ciężarne jutrem i kładło się tam za bory, za ziemię dalekie. A ziemia rozszalała w pędzie istnienia, wezbrana sokami, nabrzmiała krzykiem radości, przycichać zaczynała, sennić.